Okej, wszyscy witajcie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Go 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 Gothic. Teraz mamy piękne spodnie kopacza i nas wpuszczą, znaczy nie kopacza, kreta. Właśnie zabiłem ostatni okaz kretoszczura domownika. Możecie mnie pozwać do sądu. No i tak, co ja chciałem? Aha, no. Idziemy do tej chatki na jeziorze i poszukać także tych rzeczy dla Baloro. Brakuje nam jednego jabłka i dwóch serów. Z tego co pamiętam. Okej, Bezi, przyspieszę cię trochę dla moich widzów. Chyba że chcecie rozkoszować się tą Dobra, nie. <laughs> Ale stylownie wygląda ten Bezi w tych spodenkach. Jest w ogóle takie słowo. Cii. Jest okej. Bezi, Bezi, Bezi. Must be funny. O, to było coś. Welcome.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
A dokąd?
No, do środka?
Nie żartuj. Silas wpuszcza do siebie tylko krety i szkodniki.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ale jestem kretem.
Jestem kretem i chcę się napić.
Rzeczywiście wyglądasz mi na jednego z tych brudnych szczurów. Właśnie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jak mnie nazwałeś? A nieważne. Ma ktoś sera? O, cyfer jakiś. Cześć, cyferze.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Co oni tak blisko siebie piją?
O,
Senian. Nianian.
Przybywasz z wolnej kopalni, tak?
to nie mój problem.
Tak. Skąd wiesz?
Ktoś tu potrzebuje okularów.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
O, to było dobre.
Chcę z tobą chwilę porozmawiać.
Nie przyszedłem tutaj, żeby gadać.
<laughs> Gość ma na nas wylane zupełnie.
Się nie nauczą.
I w dodatku tak już się upił, że pije nawet niewidzialne te piwo.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czy co tam oni, ryżówkę pił? Okej, Silasie. Ty masz ser?
Jak leci?
Świetnie. Sprzedajemy tu naszą ryżówkę za parę bryłek rudy.
Nigdy się nie nauczą.
Da się z tego wyżyć. W końcu co innego mogą chłopcy zrobić z ciężko zarobioną rudą?
To się już więcej nie powtórzy.
Chcę się napić.
Nie ma.
Okej, spójrzmy.
To nie mój problem.
Kupię sobie od niego na pewno wytrychy i mikstury. I winko.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Chleb.
Ot co?
O, nie ma niczego fajnego.
Jeśli myślisz, że...
Dobrze, co możemy tobie dać? Chcesz młotek?
Długi łuk sobie zostawię.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Pierścień żelaznej skóry i dołożę 26 bryłków.
Zawsze to samo.
Tak mówię, tak specjalnie bryłków.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Dobrze, tam za ladą jest jeszcze ktoś.
Inni nie powinni.
Muzyka trochę głośna jest. Nieco ją ściszę, żeby nie przeszkadzała. Teraz w ogóle jej nie słychać. O.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Cześć, Jeremiaszu.
Co robisz?
Przygotowuję ryżówkę, chłopcze. Proszę, weź sobie jedną butelkę. Tylko nie mów Silasowi.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
<laughs> Dobry gość.
Jak idzie destylacja?
Przy tych facetach ledwie nadążam z zamówieniami.
Mam już dość tej papy.
<laughs> Ci to potrafią wypić. I nawet mi to na rękę.
Dobra.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
O.
Co możesz mi powiedzieć o ryżowym księciu?
To zapchlony wieprz. Jego siepacze zmuszają słabszych do pracy na polach.
Zdążyłem zauważyć.
Jedyna osoba, która mogłaby się mu przeciwstawić, to Horacy, ale on nie lubi przemocy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Słyszałem, jak kiedyś powiedział, że ma ochotę pogruchotać księciu kości, ale tak naprawdę nigdy by tego nie zrobił.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To by było wbrew jego zasadom.
Aha. Czyli mamy chyba coś tam na Horacego. To ten, który nie chciał nam pokazać, jak być silniejszym. No, uważał, że nam się to do niczego nie przyda. O matko, latające coś. Ale fajne. Oczywiście standardowo. Popieram moją teorię, że tutaj mieszkają sami Polacy. <laughs> Biedaczek nie nadąża z zamówieniami. Wow. A, jaki ze mnie złodziej do niczego. Jest, mamy jedno jabłko.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jeszcze dwa sery i będziemy mieli wszystko.
Co?
To jest nam potrzebne do tej mega broni. Od Baloro. Jestem ciekawy, co to będzie.
Pewnie masz rację.
Znaczy, ja wiem, co to będzie. A może wy nie wiecie. A ja nie lubię spoilerować. Powiem wam jednak, że to jest najpotężniejsza broń, jaką kiedykolwiek widziałem.
To się chyba nigdy nie skończy. Nie powinien...
O, tu jest Bal Isidro. Jeszcze jeden Bal jest, który musimy przekonać do siebie.
Pewnie masz rację. Nie wyglądasz mi na zbyt zadowolonego.
To nie mój problem.
Bo nie jestem. Muszę się pozbyć dużego ładunku ziela.
Bo jesteś pijany.
Sprzedajesz towary z obozu bractwa?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Tak, ale nie idzie mi najlepiej.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Biedaczek.
Inni nie powinni wiedzieć.
Mógłbym ci pomóc sprzedać to ziele, oczywiście za drobną prowizję.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zapomnij o tym. Nie jestem aż tak pijany. Dałbyś nogę z całym towarem.
<laughs>
Wiesz co? Masz nieźle przechlapane. Baal Kagan znajdzie sobie kogoś innego na twoje miejsce.
Co? Na potęgę śniącego! Muszę się koniecznie pozbyć tego towaru.
Proszę, łyknij sobie.
Ale go przekonujemy.
Ja stawiam.
Dzięki, kolego. Twoje zdrowie.
Moje zdrowie. Wszyscy pijemy moje zdrowie.
To nie było zbyt mądre.
<laughs>
Sam pomyśl. Dasz mi ziele i podzielimy się zyskami.
Stary, muszę koniecznie sprzedać ten towar. Chyba nie chcesz mnie wystrychnąć na dudka, co?
Masz moje słowo.
Dobrze, oto ziele.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Powinieneś za nie dostać jakieś 400 bryłek. No to będzie po 200 bryłek na głowę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zaczekam na ciebie tutaj. Wróć, jak tylko uda ci się sprzedać towar.
Wiesz, kto może tutaj kupić większą ilość ziela?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Gdybym wiedział, sam bym je dawno sprzedał, nie sądzisz? Poczułem się lepiej po pozbyciu się tego ziela, wiesz?
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Super. Mam rozdawać tyle ziela, no proszę was, tylko nie ta misja.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Proszę.
A nic nie ma. Mogę powiedzieć, że sprzedałem całe ziele i sobie wziąć?
To nie mój problem.
Zobaczymy, czy to zadziała.
Sprzedałem całe ziele.
Zadziałało.
A moje 200 bryłek?
Proszę bardzo.
Świetnie! Teraz Baal Kagan może mi... no wiesz...
<laughs> Nie wiem.
Miło było robić z tobą interesy.
Myślisz, że
<laughs> Tak, dałem mu te bryłki, a całe ziele sobie zatrzymałem.
nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Uhu! No to zaczynamy wypalanie. No, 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 no.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tylko 5 doświadczenia za jedno.
To się już więcej nie powtórzy.
Pychota.
Mam już dość tej paplaniny.
Mrok północy? Chyba już paliłem.
To się już więcej nie powtórzy.
Dzieci, nie patrzcie. Ja tylko sprawdzam, jakie to będzie miało efekt na naszego bezimiennego.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mana plus 2, yeah! Akurat mana jest nam bardzo potrzebna. No pewnie jak będziemy w obozie śniącego, trochę many się nam przyda. Na rzucanie zaklęć. Dobrze więc, idziemy szukać teraz szybko tego...
Tylko zachowaj to dla siebie.
O, mgła tam jest w środku? Dobrze, idziemy szukać... Idziemy szukać... Sera.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Okej, nie mogę mu nic powiedzieć.
Cześć, krzykaczu. Jeszcze krwawisz? Ale gdzie ja mogę znaleźć ten ser?
Czekaj. Mam już dość. Pewnie masz rację.
Może.
Seruś. Wilk, ty musisz go mieć, prawda? Powiedz mi, że masz ser, proszę cię.
Zajm...
Skupuję.
Masz ser, masz ser, powiedz, że masz... Fa. To gdzie ja znajdę ser? Ej. Pomyślmy szybko. Tutaj nie ma nikogo, który mógł mi sprzedać cokolwiek. No kurczę, no ja chcę ser. I want cheese.
To nie mój...
Niech to.
Zawsze to samo.
Cześć, szkodniku. Opowiem mu, że mam ziele. Chcesz ziele?
Dokąd chcę szef?
Okej.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Jeśli myślisz, że...
No ktoś tu ma ser. Szarki, ty może masz. Powiedz, że masz.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Powiedz, że masz ser.
To nie mój problem.
Nikt nie ma sera. Niech ich szlak.
Może. To nie było zbyt mądre.
Niech ich szlak. Ja chcę ser.
Myślałem.
Dajcie mi ser.
Kiedy?
<clears throat> Dość tego, włamuję się.
Nie było zbyt mądre.
Gdzieś tutaj musi być jakiś ser.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No, coraz lepiej. W którejś skrzyni może będzie ser.
Zawsze gada.
Zawsze to.
Cześć, Boczer.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mam nadzieję, że niczego nie zauważysz. Kurczę mać. Przyspieszymy to. Oho.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Aaaa! Nie, szlak cię! Bezi?
Jeśli myślisz, że...
To jest zły dzień.
Hej, ty!
Hej, ty! Mądrala!
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Kurczę, nie wiem, gdzie ten ser znaleźć.
Co to ma być? Hej!
<laughs> Zaciął się chyba.
Kto nie chce słuchać, musi poczuć.
Szlak cię! No i zginąłem. Chyba mi przerwało nagrywanie.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Niedobrze, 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 no. Niedobrze. Nie wiem, gdzie może być ten cholerny ser.
Hej, ty!
No, i żeby mi to był ostatni raz.
Nawet skradać się nie umiem.
Jeśli myślisz, że...
Myślałem.
Spróbujmy w jakiś sposób wejść tu do najemników.
Co to ma być? Hej!
Precz!
Okej, już się wynoszę.
Hej, czego tu szukałeś?
Masz szczęście.
<laughs> Lecą z każdej strony.
Się w nic nie pakować.
Okej, wiecie co? Zaraz wracam. Okej, wszyscy witajcie znowu. I myślę, że ten ser mogę zdobyć jedynie w starym obozie. Więc no niech będzie, wracamy już tam. To zadanie wykonamy kiedy indziej, jak będziemy znów w tej kopalni. Mam nadzieję, że do tej pory nie zdążą wszyscy zginąć. Tutaj sobie zeskoczę. Mam nadzieję, że nie zginę. Dobra, pewnie zginę. <laughs> To był zły skok. Bardzo zły skok. <laughs> A spróbujmy inaczej. W ten sposób. Wihi! Haha, udało mi się. Teraz na głowę księcia. No nie wyszło. Okej. Cześć Horacy.
No i?
<laughs>
Tak, chciałbym przeciwstawić się ryżowemu księciu i jego zbirom.
Wielu już próbowało przed tobą.
Mogę pokonać ryżowego księcia i jego bandytów, jeśli mi pomożesz.
Yes!
Dobrze. Przysiągłem, że nigdy nie zaatakuję innego człowieka, ale nie powiedziałem, że nie pokażę komuś, jak to zrobić.
Zamieniam się w słuch.
Jeśli chcesz mocno uderzyć, musisz najpierw popracować nad odpowiednią techniką. To pierwsza zasada dobrego kowala. Naucz się uderzać całą ręką, od ramienia po nadgarstek. Im lepiej sobie z tym poradzisz, tym silniejszy będzie twój cios. Sam się wkrótce przekonasz.
Dzięki za pomoc.
Wykorzystaj tę wiedzę wyłącznie w słusznej sprawie.
Hurra! Nie wiem, czy teraz mam skopać jeszcze raz ryżowego księcia. Chyba nie. Ale robi się ciemno. Czy ja przyjdę szybko?
Hej, ty!
Plus skorzystam sobie tylko z twojego łóżka. Mam nadzieję, że się nie pogniewasz. Hello.
Hej, ty!
Hej ja. Wiecie co? <laughs> Zrobię to.
Miałem paskudny dzień i mam ochotę rozładować część drzemiącej we mnie złości.
No.
Nie ruszaj się przez chwilkę.
Ty naprawdę próbujesz mnie zrobić w konia!
Za moich czasów walczono jak należy.
Czy coś się stało? Bo ja nic nie widziałem.
Nic. <laughs> Ten już tchórzy. Haha, to się nazywa mieć siłę. Dobra, więc spójrzmy sobie, co nam tu zostało. Ha, szopa Ulberta. Aha, to zrobimy w kopalni kiedyś. Okej, czyli musimy teraz iść do obozu bractwa. Dać tego peta jednemu z balów. A najpierw wstąpimy do starego obozu, żeby przynieść tam tego biednego kopacza ze sobą. Do śniącego i to już będzie praktycznie wszystko. No dobrze, więc. Się nagrałem, się nagrałem. Trochę się powkurzałem o ten ser.
Nigdy się nie nauczę.
<laughs> No ale cóż. Oho, tutaj jest droga w góry. Tam są silne potwory.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No więc w następnym odcinku pójdziemy sobie z powrotem do starego obozu. Którąś z tych bocznych ścieżek, żeby było fajniej. Poszukamy jakichś sekretów. Więc póki co trzymajcie się wszyscy. Do zobaczenia.